Siemano widzowie, z tej strony Wyrak i dzisiaj otwieramy skrzynki i patrzymy, czy da się zrobić od 20 zł do kosy. Oczywiście polecam kod Wyrak do wpłaty, macie 5% na start. Dobra, to może jak na razie zróbmy sobie bitewki, no bo bitewki raczej są jak najbardziej opłacalne. Możemy coś z tego zarobić. Oczywiście no zróbmy może na 3, 4, zobaczymy, jakie skrzynki są. Wydaje mi się, że o, ten Cyrex podoba mi się, zróbmy może 3 Cyrexy za dyszkę, to może 2, dobra, 2 Cyrexy. 3 graczy niech będzie. No i stwórzmy bitwę. Możemy przywołać boty, nie boimy się oczywiście, ale może ktoś dołączy. O tutaj Mister Cinek. Okej, bot. Zobaczmy, zobaczmy, co tu komu da. Oczywiście liczymy na profit, nie? Dobra, każdemu gówno dało. Ten plus. Dobra, bot nas ogrywa i to solidnie. Dobra, to już jest po nas. No i trudno, no niestety wygrał, ale nawet mu się zbyt to nie zwróciło w sumie. Spróbujmy może jeszcze jedną zrobić skrzyneczkę, ale teraz na dwóch graczy, żeby cokolwiek mieć zysku. Ja bym zrobił goldsony. Ile goldsonów? Może takie 3 goldsony, będziemy mieli jeszcze jakiś balans. No to zróbmy, no zróbmy te 3 goldsony. Na dwóch może być bot, chyba że ktoś dołączy. Okej. Czyli jest tragedia na pierwszym. Okej, to jest chyba drogie. Okej, fajnie, fajnie, fajnie. I jeszcze niech coś sypnie. Ty, no mamy to. Ale skrzynka się zwróciła tylko 84 grosze. Dramat. Dodajmy sobie skrzynkę. Ten swipe mi ciekawi. W ogóle zrobimy coś takiego, że gold, swipe i Cyrex. To jest 8,20. Dobra, na dwóch graczy. Stwórzmy bitwę. Okej, ktoś dołączył, także mamy może godnego rywala. No niech coś da, no niech coś da. Goldson. Okej, wygląda drogo. No, jest okej. Złotóweczka przewagi. Ponad. Okej, to chyba też jest drogie. A nie, dobra, to tylko złotówkę. To nieważne. No i mamy to, widzowie. To jest brak profitu jak na moje. Ile to jest 2 złote? To jest nic. I może stwórzmy bitwę tych Ginoldów. Stanie nam 4,50. One moment, niech będzie one moment. Dwie osoby. A czemu mnie nie stać? Aha, 3,50, nie 4,50. Nieważne, dobra, to jednak weźmy sobie Cyrexy. Po prostu na dobry początek. To jest bitwa o wszystko. Jeżeli to przegramy, to nic nie mamy. Dobra, pierw niech da w ogóle Cyrexa jakiegoś. Okej, okej, ładny Cyrex. I teraz niech Ginold tego nie spieprzy. Okej, nie, nie. No jak? Ej, ale chyba wygrywamy. Mamy to! Mamy to, widzowie! Ty, no ja nie wierzę. Zagraliśmy Alina. Ginold w ogóle dał za 30 zł, kurde no 50. Tutaj uspik najlepszy. Ty, no my mamy z 20 zł już, kurde no 7 dyszek, nie? Ej, jest szansa na koskę. Weźmy tą za tysiaczka i otwórzmy. Zobaczmy, co nam tu poleci. No chyba nie jest dobrze.
Ale nie wiem. Okej, no nie ma tragedii, nie? Tak za połowę ceny, żebyśmy mieli jakieś szanse, czyli 32 zł, tak? Coś takiego, no coś takiego by było. Wydaje mi się, że w miarę dobrze obliczyłem. Zobaczmy, to jest wróżba, to jest wróżba. Oby była dobra wróżba. Okej, jest dobra wróżba, 3 zł, tak? 3,50, dobrze. I teraz Ginold, nie zwal tego, no nie zwal tego. No zwaliłeś po całości. I to dla dwóch osób. Nie zwal tego. O kurde. Dobra, no już przegraliśmy. Kurde no. Mamy równy balans. Zrobił na czterech graczy, po prostu zaryzykował wszystko. I dzięki temu możemy mieć kosę. Naprawdę, dzięki temu możemy mieć kosę, tak mi się bynajmniej wydaje. Stwórzmy bitwę. Dobra, jeden dołączył gościu. Mbappé, żółw 4-2-0. Dobra, no daj, no daj cokolwiek tym one momentem. Nieważne jest to, nieważne, nieważne kto ma więcej. Co? To może jednak ważne, ty. Ej, nie fajnie. No zobacz. No gościowi jak daje. Dobra, no weź, no zobacz, co on w ogóle dostał. To nie chodzi o nas. On nie ma dużo zysku, ale on dostał 76 zł. A my po 7. No to i tak dużo dostałem 7, ale no nic, no jesteśmy stratni, nie? Także dziękuję za oglądanie. Do następnego. Cześć i czołem.